Jak zdalnie zarządzać oprogramowaniem ShadowProtect? Po pierwsze, musimy posiadać komputer z zainstalowanym oprogramowaniem ShadowProtect firmy StorageCraft. Po uruchomieniu aplikacji należy przejść do zakładki Management View. Gdy chcemy dodać komputer, by móc nim zarządzać, klikamy przycisk Add. W polu Server Name wpisujemy nazwę serwera. Następnie w polu Server Address wpisujemy adres I P stacji, którą chcemy zdalnie zarządzać. Po wpisaniu adresu I P przechodzimy do sekcji ustawień autentykacji. W polu Domain Name wpisujemy nazwę domeny. Następnie wpisujemy nazwę użytkownika w polu Username oraz hasło w polu Password. Po wypełnieniu wymaganych pól klikamy przycisk OK. Po dodaniu komputera, by móc się z nim połączyć, klikamy przycisk Connect. Po połączeniu dostajemy informację, kiedy wykonał się ostatni backup, na kiedy jest zaplanowany kolejny backup, czy są backupy, które się nie wykonały oraz w przypadku, gdy backup wykonuje się w danym momencie, możemy zobaczyć, jaki jest progres wykonywanego backupu. W przypadku chęci zarządzania stacją należy kliknąć przycisk Manage. Wszystkie zakładki w programie ShadowProtect będą teraz dotyczyły zarządzanego komputera.